Cześć, zbliża się aktualizacja Chrome OS-a 117. To ma być duża aktualizacja, wnosząca sporo zmian, Dużo opcji nowych, tak jak patrzyłem, czytałem w internecie. Jedną ze znaczących będzie coś w stylu inteligentnego ładowania. Mniej więcej, że ma ładować nam do 80% najpierw baterię, jednocześnie analizując tak, jak my korzystamy z tego Chromebooka, czy tam sprzętu naszego, co ładujemy, kiedy ładujemy i w ogóle. I na tej podstawie z czasem naładować tą baterię do 100%, ale w taki sposób, w takich momentach, żeby zwiększyć żywotność tej baterii. Zapowiada się ciekawie, a co i jak to zobaczymy, jak już będę miał dokładnie tą aktualizację wgraną i oficjalnie będą oficjalne informacje. Takie sprawdzone. Poczytam, zobaczę w internecie opinie ludzi i wtedy się na ten temat wypowiem. Na razie.